Siemanko, łapcie materiał ze zlotu, działo się naprawdę sporo. Dziękujemy Tuszyn Night Racing za kawał dobrej zabawy. Pozdrawiamy wszystkich obecnych na zlocie i tych przed ekranami. Jeśli materiał Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i suba. Miłego oglądania.
Napierdala srogo wam powiem. Drugie Audi, tylko starsze. Ma pakiet Kamei.
Widział pan, co tu jest?
No co tutaj jest?
Strefa ruchu, proszę pana, obowiązują tutaj normalne przepisy ruchu drogowego.
No i co jest? Ale stop, stop, stop. Auto stoi zaparkowane, nie jedzie, jakie przepisy ruchu A czemu ci tak do mnie mówi?
Pana, wobec pana nie jest podejmowana interwencja.
To może mi pan podać numer odznaki?
Wydałem panu polecenie.
Tyle mi wystarczy. Numer odznaki poproszę. Można? No to bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny.
Nie przyjmuj mandatu.
I zobaczymy jutro. Nie przyjmuj mandatu?
Do sądu, od razu.
Nie przyjmuj mandatu i zobaczymy jutro.
Nie przyjmuj.
Zobaczymy jutro, proszę pana.
Ej, nie no, im się zmiana skończy gdzieś koło 6, to poczekasz.
Ty przecież nie głupo, no to mogę ten numer tej odznaki chcę zapisać.
To nie prowadzimy czynności.
Ale jak? Przecież powiedział, że mogę ten numer mandatu, czy co jest? Chcę ten numer tej odznaki.
Panu nie przeszkadza, dobrze?
Dlaczego? Jestem takim samym człowiekiem jak każdy inny, mam do tego pełne prawo.
Panu nie przeszkadza, jeszcze panu mówię.
Poczekam sobie jeszcze chwilę.
Coś w końcu zaczyna się dziać z powrotem na zlocie. O mamale! Daj kurwie miodu! Kolejne furmany nadjeżdżają. Uwaga! Uwaga, uwaga, Audi, Audi. Ale fela! Jaki kolor, jakie neony! O, jest i Subaryna, jest i Subaryna. Moja ukochana. O! Panowie też na pomiar głośności?
To jest w gazie, to się musi załadować.
W gazie jest, dobra, załaduje się. No spokojnie, dałem mu.
Nitro, wiesz?
A w nitro jest?
Tak, ona ma nitro. Ona ma nosa.
Po prostu nitro dodatkowe jest. Taka rejestrujeczka w gazie. Jest miód malina.
Poezja na uszy.
Poezja. Przenosimy się w dalszą część, uważając na lusterka tych pięknych bestii oczywiście.
A kogo my tu mamy? Panie kamerzysta! Kogo my tu mamy?
Random z internetu.
Random jaki z internetu. <laughs> Nisko siedzi, gleba gryzie.
That I never stay running, sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Tell me never really gon' chase it. Gas to the way, niggas know I ain't play. Fast to the break when I switch all day. Stats when I press it. Sticking up sides, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see.
Get ready for the next battle.
Round one. Fight!
Nie, nie. No dobrze, dobrze, koniec.
Zobaczył moją historię mandatu, to się przestraszył.
No mówię, kurwa, to czyta teraz, chłopie, do rana będzie tu siedzieć.
No elegancko.
Powinny być w tym, w Betclicu zakłady, jak jedzie na spota, czy cię złapią.
Tak, chłopie.
Chłopie, ja to bym obstawiał grubo.
Co?
A co się stało?
Już, chłopie, podziękowali mi panowie, ale życzyli miłej nocy, kurde, ale...
Pewnie by sobie zdjęcie zrobił, jakbyś był sam, kurwa.
Może. <laughs> Wiesz, oni szukali tak, żebym sam zaproponował.
<laughs> Może zdjęcie? <laughs>
Bez mandatu się obeszło?
No za co, kurwa?
Chłopie, za co?
No.
100% legalne. Szyby nieprzyciemnione.
A, nie trzeba zrywać.
Tylko lampy są przyciemnione, ale to nie mówcie nikomu.
O,
Dobra, nie mówcie o tym mojej mamie.
nikt się nie dowie.
Z przodu i z tyłu mam, chłopie. <laughs> Nie, tylko tak, że nie widać. No elegancko, wóz sprawdzony przez policję.
Przebieg spisany.
Przebieg spisany, już nie mogę kręcić, kurwa. Miałem jechać na stację diagnostyczną, sprawdzić sobie, czy wszystko jest zgodne z prawem, ale już nie muszę. Kompleksowo zostało sprawdzone. Mówię, że przynajmniej noc będzie miła, ponieważ panowie mi życzyli miłej nocy i dobrej zabawy, więc mam nadzieję, że taka będzie. <laughs>
Proszę Państwa, idziemy właśnie po wersję na razie z naszego składu, która jest jedyna sprawna. Na pomiar głośności wydechu oczywiście.
Czekamy, jak Peugeotik będzie walczył.
Czekamy, będzie robiona odcina do 4000, czyli procedura startu, plus szybkie odcięcie, będzie robiony popcornik, więc czekamy na to. Tylko czekam kurwa cały czas na części z Niemiec. I cały czas zawieszenie półuretanowe, pełne razem z obniżającym. I czekam cały czas. A my teraz jedziemy. Warczeć, ryczeć i trzeszczeć! Bo miło, nie za głośno. No i tyle z tego by było. Ale brawa są. <laughs>
No to podjechała fura. Oj, tak, ojeju! Ho, ho, ho.
Gdzie jest organizator? Lub ta osoba z mikrofonem?
Mikrofonem, bo to jest...
Tak? 22 i... Tak, to przekażcie dalej.
Kolejna miejscowa. Teraz ćwiartki będą robione. Zobaczymy, czy będzie jakiś fajny pojedynek. Chłopaki się poustawiali już.